W piątek oficjalnie otwarto nowe trasy dla biegówek. W ten oto sposób gmina Nowy Targ uroczyście rozpoczęła sezon biegówkowy. Otwarcie połączono z prezentacją dwóch nowych wariantów tras.
Uważamy, że mamy bardzo dobre tereny umożliwiające rozwój tej dyscypliny sportu. To też nie jest tak, że nie stawiamy na narciarstwo zjazdowe, natomiast inwestycje związane z przygotowaniem stoków pod narciarstwo zjazdowe to jest domena raczej inwestorów prywatnych. Tutaj gmina może tylko wspierać te działania, natomiast my tutaj mamy pełne możliwości, żeby przy współpracy z lokalną społecznością, z mieszkańcami, z panią sołtys, z nadleśnictwem, z instytucjami przygotować na terenach częściowo gminnych, drogach gminnych, na terenach nadleśnictwa wspaniałe trasy narciarstwa biegowego, które cieszą się już ogromną popularnością od ubiegłego roku, kiedy je przygotowaliśmy i ta popularność cały czas wzrasta, dlatego przygotowujemy kolejne odcinki, które dzisiaj będziemy otwierać, po to, żeby przyciągnąć jak najwięcej turystów na teren gminy Nowy Targ, na teren Obidowej, Klikuszowej, ale nie tylko, żeby nasi mieszkańcy powoli zaczęli odczuwać korzyści z tego, że mieszkają w tak wspaniałym miejscu, w tak wspaniałym otoczeniu i przyrody, i wspaniałych warunkach w ogóle krajobrazowych.
Obidowa wyrasta na znaczący ośrodek narciarstwa biegowego i sportów, do uprawiania których potrzeba wielokilometrowych tras przeznaczonych zarówno dla amatorów, jak i profesjonalistów. Dużym plusem Obidowej i jej gorczańskich tras jest długo zalegający śnieg. Istotną rolę odgrywają także walory widokowe.
No to nie jest koniec świata, to tak naprawdę jest początek świata biegowego. Świata nart, biegów, turystyki. To tak naprawdę jest początek. Początek czegoś pięknego, co spełnienia marzeń pewnych ludzi, pewnej grupy ludzi, sportowców, turystów, żeby coś się działo w tej naszej pięknej miejscowości, bo miejscowość naprawdę piękna. Znaczy się, mamy początek dwóch szlaków biegowych i to jest piękne. Liczymy na to, że przyciągnie to przede wszystkim fanatyków nart biegowych, fascynatów i ludzi turystów. No i myślę, że w przyszłości będzie to duży plus dla miejscowości i dla gminy też, bo to mimo wszystko rozwija nas szerzej. W innym kierunku, że można to tworzyć zaplecze biegów narciarskich, tras biegowych i u nas w Obidowej, i też w poszczególnych miejscowościach na terenie Obidowej i okolic. Żeby to łączyć po prostu. I tak naprawdę rozwijać ogólnie tą turystykę biegów narciarskich, bo to jest bardzo popularne w tym momencie i bardzo piękny sport. I zdrowy, przede wszystkim zdrowy.
Gmina Nowy Targ dąży do tego, by Obidowa i sąsiadująca z nią Klikuszowa stały się znanym w całym kraju centrum narciarstwa biegowego. Gmina liczy, że Obidowa na powrót zacznie żyć z turystyki. Właściciele pensjonatów i kwater już odczuwają zwiększony ruch.
Chcielibyśmy, żeby nasza gmina była zdecydowanie mocniej rozpoznawalna pod względem turystycznym. Uważamy, że położenie naszej gminy to są same bardzo poważne atuty, czy związane w zimie z narciarstwem biegowym. My oczywiście też chcemy wspierać inwestycje związane z narciarstwem zjazdowym, które powoli, o których się powoli zaczyna mówić na terenie gminy. To są również w okresie letnim rowery, to są trasy Nordic Walking, wiele innych inicjatyw, to są single tracki w Gorcach, gdzie przygotowujemy również projekty z tym związane.
To jest kompleks, który ma powstać w, w Klikuszowej, który projektujemy obecnie, jest na etapie dokumentacji, czyli profesjonalny stadion, dwukilometrowa pętla do biegania w zimie na nartach, w lecie na nartorolkach, śnieżona, oświetlona, żeby tam mogli również trenować sportowcy, ale też głównie korzystać ludzie, którzy przez to mamy nadzieję, że, że zasilą budżet naszych mieszkańców, co widać już w Obidowej nawet na tym przykładzie tej trasy biegowej, gdzie powstały nowe pensjonaty, gdzie została otworzona wypożyczalnia nart, gdzie, gdzie ludzie budują małą gastronomię, co widać tutaj, także bardzo nas to cieszy, bo rozwój gminy Nowy Targ jest związany nierozerwalnie z rozwojem turystyki i to jest główny atut naszej gminy, który musimy mocniej wykorzystywać.
Zbliżają się kolejne imprezy na Podhalu. Już szóstego lutego na nowotarskim lotnisku odbędzie się jeden z najbardziej znanych biegów. Bieg podhalański imienia Jana Pawła drugiego.